Dzień dobry. Gościem studia Paulinianum jest pan Maciej Łodyga, autor książki Chrześcijaństwo a duch Zachodu, wydanej przez wydawnictwo Paulinianum.
Dzień dobry, miło mi.
Szanowni Państwo, coraz częściej w sferze internetowej, ale i w mediach, powiedzmy, starego nurtu, mainstreamowych, zastanawiają się wszelacy publicyści, profesorowie, co dalej z cywilizacją Zachodu. Pan również w swojej książce podjął poniekąd ten temat i jestem ciekawy, co pana skłoniło do napisania tej książki.
Tak, w pierwszej kolejności myślałem o tym, aby napisać książkę o latach 90. Jednak tytułem zupełnego wstępu chciałem przypomnieć, dlaczego Polska jest krajem katolickim. I tak zacząłem pisać o początkach chrystianizacji. Jednak ze wstępu stworzyłem w zasadzie cały rozdział dotyczący starożytności i tego, jak społeczeństwo rzymskie dobrowolnie, wbrew w zasadzie prześladowaniom, zdecydowało się na przyjęcie chrześcijaństwa. No i kiedy już napisałem rozdział o starożytności, to uznałem, że nie można tego tak zakończyć i postanowiłem pisać o średniowieczu. No i tak w ten sposób wyszła mi zupełnie inna książka. Natomiast na jej temat złożyło się wiele wydarzeń. Mógłbym wspomnieć, jak 20 lat temu słyszałem taką wypowiedź jednego z naszych wykładowców na uniwersytecie, taki zarzut w zasadzie, że Polska jest, znaczy, że my Polacy jesteśmy narodem katolickim, że Maryja jest królową Polski, że jesteśmy niemal takim narodem wybranym numer 2, ale to innym żyje się lepiej. Pamiętam, że pierwsza myśl, jaka mi wtedy przyszła do głowy, to, że śluby złożone we Lwowie w 1656 nie zostały dotrzymane. No ale gdzieś to utkwiło w głowie i było refleksją do przemyśleń. Też w czasie studiów właśnie rozmawialiśmy z kolegami o książce Maxa Webera, o tezie Maxa Webera, wyłożonej w książce pod tytułem Etyka protestancka, a duch kapitalizmu, gdzie tutaj koledzy zarzucali, że wyznania protestanckie bardziej sprzyjały kapitalizmowi, aniżeli katolicyzm.
Katolicyzm. Mhm.
No ja wówczas przypomniałem kolegom, że przecież katolicka Austria ma dobrobyt, że w Bawarii jest dobrobyt, w Niemczech Zachodnich w XVII wieku najpotężniejszym krajem była katolicka Francja Ludwika XIV za czasów kardynała Richelieu. Hiszpania była kiedyś imperium. No i oczywiście ta dyskusja się potoczyła dalej, natomiast też gdzieś ta myśl została w głowie o tym, że religia ma wpływ na system, na stosunki społeczno-gospodarcze i na rozwój państw. Że ona nie jest tak zupełnie oderwana od tego, powiedzmy, życia codziennego, takich spraw jakichś ziemskich, typowo finansowych, gospodarczych.
Później przyszedł czas na czytanie książek profesora Feliksa Konecznego.
Mhm.
Moim zdaniem on bardziej dogłębnie zainteresował się cywilizacjami aniżeli Huntington. Dla mnie był ciekawszy.
Chciałem dopytać o Maxa Webera, o którym pan wspomniał. Czy pana zdaniem istnieje właśnie ten związek pomiędzy protestantyzmem i kapitalizmem?
No, na początek trzeba powiedzieć, że tytuł książki Maxa Webera jest mylący, ponieważ Max Weber nie miał na myśli całego protestantyzmu, ale purytanizm, czy szerzej wyznania mające swe źródło w naukach Jana Kalwina.
Mhm. Mhm.
Oczywiście trzeba oddzielić dogmatykę od wpływu na te stosunki społeczno-gospodarcze, bo jeżeli chodzi o dogmaty, no to moim zdaniem protestanci racji nie mieli.
Mhm.
Natomiast jeżeli spojrzymy na stosunki społeczno-gospodarcze, no to faktycznie jest duża różnica między tymi wyznaniami od Kalwina a luteranizmem. Otóż luteranizm był formą reakcji tożsamości niemieckiej na dominację Włochów w kościele katolickim, na dominację kultury romańskiej. I on sam w sobie nie powodował moim zdaniem aż tak dużych przeobrażeń, ponieważ nadal te kraje pozostały krajami feudalnymi. Luteranizm pozwolił przejąć majątek kościoła przez szlachtę, przez książąt, przez władców niemieckich czy też innych krajów, które przyjęły luteranizm.
Mhm.
Podobnie było z anglikanizmem. Anglikanizm to był rodzaj kościoła narodowo-katolickiego dla Anglików, gdzie pewnie jakieś znaczenie miała chęć przedłużenia dynastii przez króla, ale też na pewno celem było przejęcie majątku kościoła. Dla przeciętnego człowieka moim zdaniem było to uwstecznienie, ponieważ Kościół w tamtym czasie pełnił rolę opieki społecznej, służby zdrowia, edukacji.
Tak, to jest właśnie bardzo ważne, bo często ludzie o tym nie pamiętają, a jednak ta forma socjalna, którą dzisiaj się zajmuje państwo, w tamtych czasach jednak była organizowana przez Kościół katolicki. To jest bardzo ważne, szczególnie dla tych, co się pytają, że co zrobił Kościół i że Kościołowi w zasadzie katolickiemu Europa nic nie zawdzięcza, nie? Że to...
Tak, więc myślę, że przeciętny człowiek bardzo na ogół stracił w wyniku tej reformacji.
Mhm.
Natomiast jest troszkę inaczej z wyznaniami od Jana Kalwina. Otóż Jan Kalwin odniósł sukces głównie na dłuższą metę w miastach, znaczy na terenach silnie zurbanizowanych. Tam, gdzie nie było dużej własności ziemskiej, gdzie nie było silnej jakiejś arystokracji, szlachty. Czyli to były miasta w Alpach, dzisiejsza Szwajcaria, to były silnie zurbanizowane Niderlandy i to też były po części miasta w Anglii.
Mhm.
Anglia z kolei jest wyspą, to było dużo miast portowych i wraz z odkryciem Nowego Świata, no siłą rzeczy tam to mieszczaństwo mogło się rozwijać, bardzo szybko bogacić, ponieważ pojawił się handel koloniami, z koloniami, no oni mieli wyjście na Atlantyk. I moim zdaniem związek polega na tym, że do tych wyznań garnęło się wielu mieszczan i ci mieszczanie inspirowali swoim stylem życia, swoimi obyczajami. To był taki rodzaj sprzężenia zwrotnego. Purytanizm, on afirmował kult pracy, afirmował oszczędność, afirmował właśnie te obyczaje, którymi żyło mieszczaństwo, a w pewnym stopniu było przeciwieństwem do stylu życia arystokracji.
Tak na koniec chciałem zapytać, czy w takim razie możemy powiedzieć, że reformacja przyniosła jakikolwiek postęp w Europie? Bo takie jest powszechne myślenie, prawda, że od Lutra to już zaczęła się Europa tylko i wyłącznie bogacić i ludziom zaczęło się żyć dostatniej.
Ja bym powiedział, że postęp przyniósł awans. Postęp był tam, gdzie awansowało mieszczaństwo. To znaczy dla mnie istniał pewien poważny konflikt między arystokracją, która chciała się utrzymywać w tamtym czasie, utrzymywać przy władzy dalej, a której celem było powiększanie gruntów pod uprawy i obciążeń dla stanu chłopskiego, który tam miał im za darmo pracować. A tym rodzącym się, bogacącym mieszczaństwem, które wprowadzało nowe formy gospodarki. Mam tutaj na myśli właśnie rzemiosło, rozwój rzemiosła, rozwój handlu, też dalekomorskiego. I ten postęp bardziej bym wiązał właśnie z awansem mieszczaństwa. Mogę dodać jeszcze, że są tutaj opinie, iż te początki kapitalizmu pojawiły się tak naprawdę w miastach północnowłoskich, które były katolickie. Też tereny dzisiejszej Belgii były zawsze katolickie, a to też były właśnie tereny silnie zurbanizowane, które jakby powodowały ten rozwój. Natomiast to, co na pewno miało duży wpływ na postęp w Europie, to muszę przyznać, że było wprowadzenie języków ojczystych w liturgii, nawyk czytania Pisma Świętego.
Mhm.
Ponieważ jeżeli ktoś chciał czytać Pismo Święte i poznawać Pismo Święte, to musiał nauczyć się czytać i pisać. I wśród Purytan, na przykład według różnych źródeł, dużo kobiet potrafiło czytać, dużo więcej niż na przykład wśród katolików, czy też może też wśród innych wyznań. To znowu się wiąże, to trzeba też powiązać z tym, że wówczas dzieci były wychowywane w domach głównie przez kobiety, przez te mamy, bo ten tata pracował gdzieś tam od rana do wieczora, na to nie miał czasu. Więc jeżeli kobiety potrafiły czytać i pisać, to też te dzieci potrafiły czytać i pisać. A jak ktoś nauczył się czytać i pisać, to oczywiście nie musiał sięgać tylko po Pismo Święte, ale mógł sięgać po inne książki, tak? To dużo widać, to bardzo widać, jeżeli porównamy na przykład kolonie Nowej Anglii, północnoamerykańskie z naszym krajem.
Mhm.
Powiedzmy, cofnijmy się do drugiej połowy XVII wieku. W Polsce oczywiście magnateria, szlachta także umiała czytać i pisać. Ten poziom analfabetyzmu nie był taki zły.
Mhm.
No ale te 80% społeczeństwa wśród stanu chłopskiego i mieszczan to byli analfabeci. A jak ktoś był analfabetą, to był zdolny nauczyć się modlitw, pieśni i niczego więcej. Zresztą ten chłop pańszczyźniany, on nie miał czasu na nic, tak?
Tak, to.
Natomiast Purytanie, którzy, czy inni też chrześcijanie, bo też w Nowym Świecie pojawili się przecież także katolicy, tak?
Mhm.
Jak i przedstawiciele innych wyznań chrześcijańskich, oni po pierwsze uwolnili się od feudalizmu, uwolnili się od arystokracji, od tych wszystkich obciążeń, jakie były, obciążeń, ograniczeń, jakie istniały w Europie i tamten swój świat zaczęli budować na nowo. Czyli byli wolnymi ludźmi, którzy mogli właśnie się edukować.
Tak, i dlatego ja myślę, bo tych przemian związanych z protestantyzmem jest wiele. Dlatego ja bym zachęcił Państwa, którzy nas oglądają, do tego, żeby sobie wiedzę uzupełnili za pomocą książki i zachęcił do tego, by już wkrótce obejrzeć kolejną część naszej rozmowy, bo to nie jest jedyny występ pana Macieja w naszym studio, do czego bardzo Państwa zachęcam.
Dziękuję bardzo.